Witajcie kochani na kanale Sklepiku Gosi. Z tej strony Monika z kanału Mona-Art. Dziś stworzyłam dla Was taką oto ślubną kartkę. Jest ona wykonana z dość starej kolekcji od Mintay Papers Yes I Do. Jest to jedna z moich ulubionych kolekcji do prac ślubnych. Ale oczywiście nie tylko, również nadaje się na wszystkie inne okazje, a także na przykład na chrzest bądź komunię. Troszeczkę bardziej, myślę, dla dziewczynek niż dla chłopców, jeżeli chodzi, wiecie, o chrzest czy komunię. Ale jest to bardzo piękna, kwiatowa kolekcja. Ja najczęściej używam drugich stron papieru, czyli tych z takimi tłami, ponieważ, no wiecie, kolekcje Mintay Papers są dosyć wzorzyste i nie każdy potrafi z nich korzystać. Natomiast są one piękne i ja je również kupuję ze względu właśnie na te drugie strony papierów. Tutaj oczywiście użyłam, jak zawsze, produktów nie tylko ze sklepiku Gosi, ale również właśnie marki Craftula i między innymi maski tekturek i tutaj również tych tekturek listków i kwiatuszków. Cóż mogę Wam jeszcze tutaj powiedzieć? Są tutaj elementy, niewiele tych elementów jest z kolekcji wyciętych. Skorzystałam z tych, które akurat miałam już wycięte, nie wycinałam kolejnych. I wewnątrz umieściłam grafikę z kart z dużej kolekcji. Kwiatuszki są materiałowe. Tutaj mają takie fajne kaszki. One są lekko, wiecie, takie opalizujące, więc troszeczkę delikatnie nam nadają błysku. Zrobiłam sobie tutaj nowo kropeczki, one jeszcze mi nie wyschły i tak muszę uważać, żeby ich nie dotknąć. Na początku nie myślałam o tym, żeby naklejać tą kłódkę, ale wycięłam sobie tutaj taki ząbek, to zobaczycie później, ale w ostatnim momencie stwierdziłam, że fajnie ta kłódka będzie tutaj wyglądała. Wiecie, ona jest taka w kształcie serca, złota, znaczy ona nie jest złota, ale imituje złoty kolor. I jak ją tworzyłam, oczywiście zobaczycie w tutorialu, natomiast chciałam Wam jeszcze tutaj powiedzieć jedną rzecz. Jest to moja ostatnia praca w ramach DT dla sklepiku Gosi. Niestety troszeczkę nie mam czasu już tak dużo tworzyć i troszeczkę muszę się skupić na takich, wiecie, innych wyzwaniach bardziej zawodowych.
Dlatego jest to mój pożegnalny filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ta praca i będziecie nie tylko obserwować tutaj kanał Sklepiku Gosi i nowe osoby, które będą tworzyły, ale również będziecie zaglądać do mnie na kanał, bo ja nie przestanę tworzyć, tylko po prostu bardziej będę tworzyć tylko i wyłącznie dla przyjemności niż w ramach tutaj współpracy. No i to byłoby wszystko chyba, co chciałabym Wam powiedzieć. Zapraszam Was do obejrzenia materiałów i tutorialu. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa! Materiały, z których będę korzystała, to przede wszystkim kolekcja Yes I Do od Mintay Papers. Tu mam mały bloczek. Nie wiem, czy on obecnie jest dostępny jeszcze w sklepiku Gosi, ale na pewno dostępne są duże arkusze. I tu mam arkusz z dodatkami. Zobaczę, czy będę je używała. Mam już trochę takich dodatków też wyciętych. I ja będę korzystać z dużych arkuszy. Z tego arkusza tutaj w te dechy. On ma bardzo fajny taki tutaj na layout z tyłu wzór. I z tego kwiatowego arkusza jest to chyba ulubiony arkusz mój z tej kolekcji. On z tyłu ma takie fajne plastry drewna, ale tym razem użyję tego kwiatowego. I tak samo użyję tych elementów, tych kart, które są w kolekcji dużej. Te w małej niestety u mnie zwykle kończą jako tła. No ze względu na tą wielkość tych kart. No tutaj sobie jakąś jedną wybiorę. Oczywiście napis, jeszcze nie wiem który, ale to się zdecyduję. Mam tutaj kilka kwiatków z materiału. Te środeczki również kiedyś zakupiłam w sklepiku Gosi. Nie wiem, czy dzisiaj są dostępne, ale na pewno to sprawdzę i jeśli będą, to je podlinkuję. To są takie, wiecie, ryżyki. Tutaj mam tekturkę taką, którą również kupuję w sklepiku Gosi. One mają tam 11 na 11 cm. Idealne są na takie, wiecie, warstwy. Ona jest docięta już, fajna, więc cyk, cyk, doklejamy i już jest. Maskę z serduszkami. I do niej będzie mi potrzebna pasta modelująca, taka light modeling od Pentartu. To jest ta właśnie lekka pasta. Tu mam tekturkę, taką właśnie rameczkę i będę tą kartę gdzieś tutaj wklejała pod spód. Do tego sobie jeszcze przygotowałam dwie takie tekturki z listkami i z takimi kwiatkami na gałązkach. Bardzo lubię te kwiatki właśnie za to, że można je sobie tak rozcinać i w kompozycji je gdzieś tam umieścić.
Nuvo Crystal Drops białe, sznureczek, no i oczywiście bazę i papier na warstwę. Zapraszam do oglądania tutorialu.